Witam serdecznie. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić montaż i demontaż Sony Ericssona W995. Pierwsze co, ściągamy zaślepki. 4 zaślepki. Ściągamy oczywiście tylną klapkę, baterie, karty jakie są. Później ściągamy klawiaturę, podwadzamy ją jakimś haczykiem czy czymś. O. Następnie dobieramy się do śrubek. Później bierzemy drugi śrubokręt krzyżakowy i rozkręcamy następne śrubki. I ostatnie śrubki, które przylegają do obudowy, to te wewnętrzne. Tu musimy mieć dłuższy śrubokręt, by nam całkowicie tutaj fajnie odkręcić, bo inaczej tego krótszym nie odkręcimy. Tak to wygląda.
Kolejnym krokiem będzie ściąganie obudowy. Najpierw ramka klawiatury, później przednia obudowa, następnie tylna obudowa, cały korpus. Wystarczy rękami bardziej pociągnąć na zewnątrz i cała obudowa nam bez problemu wyjdzie. Kolejny wkręt, płytka klawiatury. Musimy to odkręcić. Kolejne dwa wkręciki tutaj. Tu mamy głośniczek, zasięg, cały moduł aparatu, kart pamięci i karty SIM. Następnie tu jest taka blokada. Tutaj. O. Tutaj mamy blokadę w tym miejscu. Zahaczamy i nam to całe odchodzi. Demontujemy płytkę klawiatury, wyświetlacz delikatnie podwadzamy.
Telefon już prawie, prawie goły. Została nam jedynie taśma, drugi głośnik z zasięgiem i płyta. Podwadzamy w takim miejscu, by nie uszkodzić żadnych elementów. Aha, w tym miejscu pod całym e-mailem, pod całą nalepką jest klej. Cała płyta jest zaklejona. Trzeba tu uważać, żeby nic nie uszkodzić, bo ten klej bardzo mocno trzyma. To nam samo odskoczyło. O, to jak Państwo widzicie sami. Tu już wszystko samo wychodzi. I taśma. Teraz wystarczy tutaj odpiąć taśmę i wymienić. Tutaj jakbyśmy chcieli zmienić cały przód, cały wysuw, tu wystarczy odkręcić śrubeczki. 4. No i z powrotem składamy telefonik. Pamiętajcie tutaj Państwo, tu jest klawiatura numer. Ja to robiłem tak na szybko troszkę, sami widzieliście, ale telefon działa, także myślę, że poradnik Wam się spodobał i Wam się przyda. Dzięki, cześć.